Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i dzisiaj mam do Was taką krótką informację do przekazania i prośbę o pomoc w dokonaniu wyboru, ale o tym opowiem Wam za chwilę. Teraz chcę Wam powiedzieć o tym, dlaczego przez ostatnie kilka dni nie było żadnych filmów na moim kanale. Przez ostatni ponad tydzień nie dodawałem żadnych filmów, ponieważ były święta. Z jednej strony było kilka dni wolnego, czyli dużo czasu na nagrywanie filmów, ale z drugiej strony jakby nie miałem z kim nagrywać po prostu tych filmów, ponieważ moi kamerzyści, czyli po prostu moi koledzy, którzy pomagają mi w nagrywaniu tych filmów, wszędzie powyjeżdżali na święta, do rodziny czy gdzieś tam i sam no niezbyt sobie z tym poradzę, a nie miałem jakby jak, nie miałem z kim tego nagrać. Dlatego przez ostatni ponad tydzień nie było praktycznie żadnych filmów, za co Was przepraszam. Teraz już powinny niedługo się pojawić nowe filmiki. Jutro w planie mamy dokończyć recenzję obudowy Xigmatek Talon, także prawdopodobnie ona gdzieś na weekendzie, ta recenzja się pokaże na moim kanale. I później będą kolejne filmy, na przykład rozpakowanie nowej obudowy, którą dostałem do przetestowania od firmy Aerocool, ale o tym opowiem Wam przy rozpakowywaniu po prostu tej obudowy. A teraz chciałbym Was jeszcze prosić właśnie o pomoc w dokonaniu wyboru. Ponieważ w jednym filmiku jakiś czas temu mówiłem Wam, że chciałbym otworzyć drugi kanał, taki vlogowy, na którym pokazywałbym, co robię na co dzień, nagrywałbym po prostu takie filmy całkowicie niezwiązane z komputerami, z elektroniką i tak dalej, a filmy związane bardziej z moim życiem, z tym, co robię na co dzień i tak dalej. Ale to zrobię troszeczkę później, ponieważ na chwilę obecną jest jeszcze zima. Co prawda wiem, że na początku kwietnia zima jest praktycznie niespotykana, ale jak pewnie sami zauważyliście, w tym roku mamy wyjątkowo długą zimę i ja większość mojego wolnego czasu spędzam przed komputerem, tak jak na przykład teraz to robię i po prostu nie miałbym o czym jakby nagrywać tych filmików. Chcę, żeby one były ciekawe, a nie chcę, żeby one były nudne. Dlatego postanowiłem, że kanał vlogowy otworzę trochę później, gdy na zewnątrz będzie już cieplej, gdy trochę więcej jakby w moim życiu się będzie działo. Po prostu, żeby te filmiki były ciekawsze. A teraz chciałbym, właściwie to nie wiem, czy bym chciał, wpadł mi do głowy taki pomysł, Żeby otworzyć kanał z grami. Po prostu drugi kanał, na który dodawałbym filmiki z gier. I chciałbym zapytać Was, moich widzów, co o tym sądzicie. Czy uważacie to za dobry pomysł, czy raczej sobie odpuścić? Ponieważ wiem o tym, że filmików z gier na YouTube jest naprawdę mnóstwo i z jednej strony nie chciałbym ich jakby jeszcze powielać i tym bardziej, że osoby, które zaczynają teraz nagrywać filmy z gier, tak naprawdę jest im się troszkę ciężko wybić, no ale trudno, ja bym to raczej robił dla przyjemności i starałbym się nagrywać filmy z gier wieloosobowych, czyli po prostu powiedzmy, jeżeli bylibyście chętni, moglibyśmy sobie w coś zagrać, powiedzmy zebrać taką ekipę około 5 osób, stworzyć konferencję na Skype'ie, w coś porozmawiać, o czymś porozmawiać, w coś pograć, na przykład, nie wiem, Minecraft. Co prawda wiem, że Minecrafta jest od nawalenia na YouTubie i nie chciałbym, żeby było go jeszcze więcej, ale z drugiej strony jest to taka bardzo fajna gra wieloosobowa. O tym, w co byśmy grali, jeszcze możemy pogadać i to przemyśleć dokładnie, ale prosiłbym Was o to, żebyście po prostu napisali w komentarzu pod tym filmem, co sądzicie ogólnie o takim pomyśle, czy warto według Was coś takiego zrobić, czy bylibyście zainteresowani, żeby coś ze mną po prostu zagrać. No ogólnie co sądzicie o tym, po prostu napiszcie. I to już praktycznie na tyle w tym filmiku. Jeżeli uznacie to za taki dobry pomysł, to po prostu zrobię drugi kanał, taki gamingowy, na który będę nagrywał filmy z gier i będę wykorzystywał takie okazje jak na przykład teraz, czyli cały dzień wolny, a ja nie mogę nagrywać żadnych recenzji, żadnych testów, poradników. No właściwie poradniki mógłbym, ale głównie zajmuję się nagrywaniem recenzji, testów i rozpakowań. No niestety na chwilę obecną tego nie mogę sam zrobić, a gry mógłbym nagrywać sam i to jest właśnie ta fajna sprawa, ten ogromny plus tego i mógłbym na przykład teraz, zamiast siedzieć praktycznie bezczynnie prawie cały dzień przed komputerem, mógłbym nagrywać jakieś gry, mógłbym z wami grać i osoby, które powiedzmy, byłaby to też pewnego rodzaju taka promocja, tak, pomoc w jakby rozwijaniu kanału, ponieważ mogłyby tam te osoby, z którymi bym grał, opowiedzieć o swoich kanałach na YouTubie, o tym, czym się zajmują i tak dalej. No to jest wszystko ogólnie, jak mówię, do ustalenia, więc po prostu ja już dłużej nie przyciągam, a was proszę już po raz kolejny, żebyście napisali komentarz pod tym filmem, co o tym sądzicie. Tak więc to już na tyle, pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia w kolejnych filmach, cześć!